Anioły to tajemnicze istoty, które pojawiały się w wielu religiach. Ich najbardziej znany obraz pochodzi oczywiście z chrześcijaństwa. Biblia opisuje te istoty jako niematerialne i bezcielesne byty, które służą Bogu, choć część ich się zbuntowała. Wbrew pozorom Biblia nie wspomina, że anioły mają skrzydła, choć na przykład wspomina o serafinach, które mają skrzydła i ich zadaniem jest wielbienie Boga. Nie wiadomo jednak, czy serafini też są aniołami. Biblia naucza, że anioły są istotami, które chcą pomagać ludziom. Na przykład w Starym Testamencie anioł ukazuje się Hagar i jej synowi, gdy ci potrzebują szybko wody i pokazuje im źródło. Anioł daje także jedzenie i picie Eliaszowi, gdy ten myśli, że to koniec. Biblia jednak naucza, że anioły to także potężni wojownicy, którzy prowadzą walkę z demonami. Anioły mają się też pojawiać na ziemi, gdy nadejdą czasy ostateczne. Według Biblii Bóg ma zesłać anioły, gdy zabrzmi dźwięk szóstej trąby. To wtedy anioły mają zniszczyć ogromną część ludzi. Tym bardziej tak zastanawia niezwykłe nagranie z Ukrainy, gdzie nagrano coś niezwykłego. Wiele osób uważa, że w powietrzu unosiły się tam anioły. Ogrom osób traktuje to jako znak, że Ukraina wygra i pokona rosyjskie siły. Czy pojawienie się aniołów w Ukrainie jest znakiem, że niedługo nadejdzie koniec świata? Wiele osób łączy to z wypełnieniem się słów z Księgi Apokalipsy i zesłaniem przez Boga aniołów na ziemię. Czyżby ostatnie trudne wydarzenia na ziemi to spełnienie słów z ostatniej księgi Biblii, a teraz czeka nas koniec świata i początek zupełnie nowego? Warto zwrócić uwagę, że na ziemi wypełniło się już bardzo wiele przepowiedni z Apokalipsy, jak tajemnicze zaburzenie ciała, przez które życie straciło wiele osób, konflikty, tajemnicze dźwięki, które wiele osób kojarzyło właśnie z trąbami Apokalipsy. Wiele osób na świecie nie ma wody ani jedzenia, podczas gdy inni opływają w luksusach. Coraz więcej osób traci wiarę. Czyżby słowa Apokalipsy wypełniały się na naszych oczach? Czy w Ukrainie nagrano anioły? Z drugiej strony być może tajemnicze zjawisko w Ukrainie to efekt działania istot pozaziemskich, a może to spełnienie mrocznego planu. Chodzi tu o technologię Blue Beam, która ma pozwalać na tworzenie iluzji. Ten niepokojący plan ma dążyć do pokazywania ludziom niezwykłych zjawisk. To jednak wszystko będzie tylko hologram wyświetlony ludziom. Blue Beam ma wyświetlić kiedyś powrót Mesjasza na ziemię. Nie będzie to jednak prawdziwy Mesjasz, ale wręcz przeciwnie, zwykły hologram. Ma to być coś w rodzaju antychrysta, istota, która będzie udawać Jezusa, ale jej plany będą złe i przeciwne Bogu. On będzie chciał stworzyć na ziemi królestwo zła.
Świetlisty krzyż nagrany na Ukrainie. Link do filmiku na ten temat w opisie.